Posypuje się to miejsce, w którym przestępca zostawił ślad.
A jeżeli nie zostawił żadnego?
No to wtedy można na przykład włos zabezpieczyć.
Bo zrobił to sznurkiem.
Można włos zabezpieczyć, można jakieś włókno zabezpieczyć. I na tej podstawie później porównuje się, tak, z, z ubraniem, które ten przestępca miał w czasie przestępstwa. Jeżeli włókno pasuje do tego ubrania, które miał, to znaczy, że on był na miejscu zdarzenia.
Nie wiem.
Proszę bardzo, na pamiątkę.
Ja nic nie powiem.
Nic nie zrobiłaś? Jeszcze musisz złożyć tu swój podpis. Umiesz pisać?
Tak.
To proszę bardzo.
Nazwiska też?
Może być nazwisko i imię.
Który lżejszy? Oba takie same? A ten widziałeś? A tego? Ten też miałem. Troszkę.
Wszyscy idźcie tam do pani. No,
Kto chce zdjęcie z panią?
Więcej, więcej, więcej.
Bębenek.
Już. I już.
Aha, żebyśmy już od razu mieli w razie czego. Dobrze, dobrze.
Będziesz pisał w kolejce?
Bardzo słusznie. Lubimy.
Zapraszamy!
A mogłaby
A tu zostawić? Może tak.
Dzień dobry. Dzień dobry. Yy, co chcielibyście zobaczyć? Auto. Auto? Przede wszystkim auto Was interesuje, tak? Słuchajcie, to jest taki podstawowy radiowóz, yy, który służy do pełnienia służby przez policjantów różnych podmiotów.
Dobry jest.
Przeważnie są to policjanci ruchu drogowego, tak, można. Tylko nie wszyscy po kolei, żeby wszyscy się zmieścili. Czekajcie. No jeszcze raz, dalej, Nas, dalej. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie, niebieskie służą do, yy, do zatrzymywania pojazdu, natomiast czerwony do pilotażu.
Nie, ona ma na plecach.
Wkładamy.
Poczekaj, ile przejechałeś.
Okej.
Gotowy. I dmuchamy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I sprawdzamy. I analiza. Ile jest zer?
Trzy. Trzy.
Czyli pani jest trzeźwa.
Sześć.
Zajęcia. I taki sobie dyżurny tam sobie siada i my jako wykładowcy zlecamy mu różne zadania i on próbuje je rozwiązać. Potem jest to wszystko oceniane. Dlatego jest ta sala oraz kamera na samym kierowania, także wszystko jest widoczne i wszystko jest słychać, tak? A co to jest za urządzenie? Ta tajemnicza skrzynka. Tu bada się osoby na zawartość alkoholu w oddychanym powietrzu. Na przykład osoby, które przychodzą i chcą sprawdzić, czy mogą kierować swoim samochodem, tak? Nie wiedzą, czy yy, są w stanie, czy nie. Od tego jest to urządzenie, żeby sprawdzić to, czy osoba jest na przykład pod wpływem alkoholu, tak? Słuchajcie, tak, bo słuchajcie, dyżurny ma nie tylko na za zadanie odbierać telefony, jak dzwonicie, ale również to wszystko wymaga rejestrowania w systemach. Dlatego są te dwa monitory, żeby ten system i te wszystkie aplikacje można było umiejętnie rozłożyć na komputerze, tak?
Na początek element, który towarzyszy nam podczas każdych zajęć, czyli wstęp, rozgrzewka, elementy przewrotów, padów i umiejętności podstawowych z zakresu sztuk walki. Każda z osób reprezentuje troszkę odmienny styl, w związku z tym ich ciosy są bardzo zbliżone, natomiast sekwencja ruchów troszkę rozbieżna. Niemniej cel jest jeden: skuteczne obezwładnienie osoby z wykorzystaniem technik, które zostają nauczane podczas szkolenia zawodowego podstawowego. I jeszcze skoki tygrysie, przewroty przez bark i element nie wiadomo, czy się uda, a jednak. Skok przez trzy osoby. Jak ktoś z dzieci będzie chciał spróbować, na koniec będzie taka możliwość, żeby przeskoczyć czterech, pobić rekord.
Podczas szkolenia zawodowego podstawowego słuchacze również doskonalą elementy sztuk walki, między innymi boksu, kickboxingu oraz sztuki, która niekoniecznie jest, niekoniecznie jest przez wszystkich mężczyzn uprawiana, natomiast w wykonaniu taekwondo olimpijskiego przed Państwem jedna ze słuchaczek. Mogę śmiało powiedzieć, niedawno zdobyła kolejny już w karierze medal Mistrzostw Polski. Mistrzostw Polski oczywiście w taekwondo olimpijskim. W związku z tym, że jest po zawodach bezpośrednio, to jeszcze może zmęczona, ale wysokość dwóch metrów jeszcze nogą sięga. I kolejny element, element zaczerpnięty z boksu, czyli krótka walka dwóch, dwóch policjantów połączona z, z kopnięciami. Proszę mi wierzyć, oni nie udają. Siniaki jeszcze rano oglądałem po wczorajszej walce sparingowej. Nie powiem który, bo to będzie jeszcze niespodzianka dla Państwa, ale jeden z policjantów to wielokrotny mistrz Polski w boksie olimpijskim. Do sukcesów może również zaliczyć miejsce w pierwszej ósemce Mistrzostw Świata, również w boksie olimpijskim. Gratulujemy. Często zdarza się tak, że policjant na służbie niestety zostaje zaatakowany przez niebezpiecznego przestępcę. Jak sobie poradzić z atakiem nożem, zademonstruje jeden z policjantów.
Policja! Ręce szeroko! Policja!
Wszystkie możliwe ataki, skuteczne obezwładnienie, również, również bolesne dla pozoranta.
Ręce szeroko!
Miejmy nadzieję, że jeszcze wytrzyma i będzie mógł kończyć kurs.
Policja! Ręce szeroko!
Okrzyki z boku chłopaków małych słyszę, że musiało boleć, no pewnie musiało boleć.
Policja!
Wow, ogromne brawa. Ogromne brawa.
Wielokrotny mistrz Polski w boksie, w gronie ośmiu najlepszych na Mistrzostwach Świata w boksie olimpijskim przed Państwem. Myślałem, że szybko mówię, ale on chyba szybciej jeszcze uderza. I proszę Państwa, ogromne brawa. Proszę o pozostanie mistrza Polski na macie. Specjalna niespodzianka dla jednego z uczestników. Obiecałem, słowo się rzekło, zapraszamy Igora. Powiedz wszystkim, jak masz na imię.
Igor.
Ile masz lat?
Pięć.
Pięć. Jeśli pięciolatek powali naszego mistrza, to mamy specjalną nagrodę po pokazie. Ok?
Okej.
Ok. Przybij piątkę. Zaczynamy. Igor! Brawa dla Igora! Uderzaj! Mocniej, tak. Trafiaj w głowę, podpowiem. Wyżej. Mocniej. O, świetnie. W związku z tym, że walka trwała do pierwszego uderzenia, Igor, wygrywasz. Gratuluję ci. Zdjęcie pamiątkowe z mistrzem. Mama robi. Dziękujemy, Igor. Zapraszamy do rodziców. Obaj wykładowcy Zakładu Interwencji Policyjnej Szkoły Policji w Słupsku zademonstrują pokaz umiejętności z zakresu sztuk walki brazylijskiego jiu-jitsu. Myślę, że tej sztuki walki też nie trzeba przedstawiać. Skuteczna, skuteczne elementy technik pozycji stojącej i skuteczne sprowadzenie do parteru. Do parteru unieruchomienie bądź zakończenie walki w pozycji w parterze. W białym kimonie, przepasany czarnym pasem, to jest prawdziwy czarny pas, proszę Państwa, zdobyty, zdobyty jakiś czas temu przez komisarza Bartnickiego, a nadany przez samego mistrza Joe Moreira. Obaj zawodnicy reprezentują na co dzień klub sportowy Serpentes. Serpentes, do którego uczestnicz-, do którego na treningi przychodzą między innymi przedstawiciele służb mundurowych, nie tylko policji, ale również Straży Więziennej, Straży Granicznej czy też Żandarmerii. I doskonaląc swoje umiejętności poza służbą, znajdują czas na to, żeby kształcić swoje umiejętności, które bez wątpienia mogą im pomóc na co dzień w służbie.
Myślę, że tu ogromne brawa dla sierżanta Bakuna, bo niech wreszcie pokona mistrza, trenera brazylijskiego w jiu-jitsu. Radek, wszyscy w ciebie wierzą. Brawa jeszcze raz. Te brawa są dla ciebie. Tu troszkę muszę usprawiedliwić sierżanta Bakuna, bo jest dopiero po wyczerpującym egzaminie na stopień. A sam czas trwania egzaminu trzy godziny reprezentowania ponad stu technik, stu technik i dwugodzinnej walki. Mówiąc same za siebie, ogromne brawa. Podkomisarz Damian Bartnicki, starszy sierżant Radosław Bakun, na co dzień wykładowcy Zakładu Interwencji Szkoły Policji w Słupsku. Dodatkowo trener i zawodnik klubu sportowego Serpentes.
Gdy mężczyzna znika, z pobliskiego parku wyłania się dwóch podejrzanie wyglądających mężczyzn.
Ty, zobacz jaki Citroen. Na luskach. Chodź, podejdziemy, zobaczymy. Może da się go podprowadzić. dwa czternaście rocznik, ty. Szybko pójdzie. Co, bierzemy? A, zobaczę, czy da się otworzyć. Dobra, wsiadaj.
Dyżurny dla kryminalnego zgłosi. Dyżurny zgłasza. Słuchaj, jestem na ulicy Partyzantów, dwóch mężczyzn, jeden siwa bluza, drugi trójkolorowa z niebieskim kapturem. Prawdopodobnie będą kraść e, pojazd Berlingo Citroen.
Oczywiście mężczyźni ci nie wiedzieli, że od już pewnego czasu są obserwowani przez funkcjonariuszy.
Czekaj, zgasł mi, czekaj, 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 spokojnie, spokojnie, już próbuję jeszcze raz odpalić, spokojnie. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Stój, policja! Stój! Stój! Wyłącz silnik! Wyłącz silnik! Policja! Rękę na głowę, rękę na głowę! Gleba, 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 gleba! Kuję! W porządku? Podaj drugą rękę! Szukam! Wykonuj polecenie! Wracam! Podaj nogę! Otwórz buzię, zakasznij! Czysty! Wstajemy! Odprowadzam!
W trakcie zatrzymywania policjanci ujawniają przy mężczyznach różne niebezpieczne przedmioty, które zostają również zabezpieczone. W tej chwili funkcjonariusze dokonują sprawdzeniu pojazdu Citroen Berlingo. Sprawdzają, czy mężczyźni w nim nie zostawili również żadnych niebezpiecznych narzędzi albo podejrzanych przedmiotów.
Dyżurny dla kryminalnego zgłoś.
Dyżurny zgłasza.
Mężczyźni zatrzymani, przyślij kogoś do zabezpieczenia pojazdu.
Patrol interwencyjny do dyżurnego zgłosi.
Zgłasza się.
Udaj się na ulicę Partyzantów, zabezpieczysz pojazd i wykonasz inne czynności na miejscu zdarzenia.
Zrozumiałem, udajemy się.
Jak Państwo widzicie, na miejsce został wezwany patrol w pojeździe oznakowanym celem zabezpieczenia całego miejsca, zabezpieczenia pojazdu, który brał udział w zdarzeniu i wykonania dalszych czynności. Patrol prewencji zabezpiecza pojazd, następnie pojazdy ustawią się w kolumnę i prowadzona kolumna przez radiowóz uda się do najbliższej jednostki policji celem wykonania dalszych czynności.
Pojazd zabezpieczony, udajemy się do komendy. Przyjął, dziękuję.